Szczęść Boże, jestem właśnie na rynku w Nowym Sączu i tutaj chciałbym dla Was powiedzieć komentarz do uroczystości świętego Józefa. Wsłuchajmy się najpierw w Słowo Boże na dziś.
Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus zwany Chrystusem. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus, on bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański.
Zapraszam więc do wysłuchania komentarza. Dzisiejsze słowo Ewangelii objawia nam dwa imiona naszego Pana i Zbawiciela. Pierwsze z nich to oczywiście imię Jezus, a drugie Emmanuel. I chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to, że oba te imiona pojawiły się w śnie Józefa. Oba te imiona objawił mu anioł. I spójrzmy dzisiaj na te imiona, na ich znaczenie, ale z perspektywy życia Józefa. Pierwsze z nich to imię Jezus, które po hebrajsku oznacza Bóg jest wybawieniem. I zobaczcie, że kontekst życia świętego Józefa w tamtym czasie był taki, że raczej pojawienie się dziecięcia w jego życiu zupełnie nie było dla niego wybawieniem. Bo otóż on już miał plany wspólne z Maryją, już ją poślubił, tylko brakowało zamieszkania razem, żeby stworzyli szczęśliwe małżeństwo. I teraz pojawia się dziecko, które nie jest jego dzieckiem. Więc tak naprawdę Jezus nie był dla niego wybawieniem, tak po ludzku sądząc, był wręcz intruzem. A jednak wielkość Józefa polega na tym, że on właśnie w tym dziecięciu zobaczył zbawienie, nie tylko dla całego świata, ale także dla siebie. Przyjął ten Boży plan, który był zupełnie chyba niezgodny z jego planami, ponieważ Józef nie mógł się spodziewać, że w ten sposób będzie wyglądało jego wspólne życie z Maryją, że zacznie się od takiego wydarzenia, które zupełnie pokrzyżuje jego życiowe plany, ale jednak uwierzył i zaufał. I w ten sposób Jezus stał się jego zbawieniem.
Ale trzeba było do tego wielkiej, wielkiej wiary i zaufania Józefa do planów Bożych. I w ten sposób Józef stanął w cieniu. Stał się ojcem, ale ojcem w cieniu. A drugim imieniem objawionym w tamtym momencie Józefowi i nam przez niego to imię Emmanuel, co znaczy po hebrajsku Bóg z nami. I to imię także mogło brzmieć paradoksalnie dla Józefa, bo on właśnie w tamtym momencie mógł czuć wielki deficyt obecności Bożej w swoim życiu. A jednak Pan Bóg wyznaczył mu pewne zadanie. Ma zobaczyć w tej nikłej postaci Jezusa obecność samego Boga. I okazuje się, że Józef wielkodusznie sprostał temu zadaniu. Uwierzył w to, że to właśnie Jezus oznacza obecność Bożą w jego życiu. I to jest ważne także dla nas. Czy umiesz zobaczyć Pana Boga w tym, co słabe, w tym, co niemocne, w tym, co ci się nie udaje? Naprawdę Bóg jest z tobą zawsze, a może zwłaszcza wtedy, gdy po prostu jesteś słaba, gdy upadasz, gdy coś ci nie wychodzi, gdy wszystko wali ci się na głowę. Wtedy jest obecny z tobą Bóg. Zobaczcie, Józef ostatecznie stał się cieniem Ojca Niebieskiego, jak mówi Jan Dobraczyński. Stał się cieniem Ojca dla samego Jezusa, stał się Jego wychowawcą, ponieważ potrafił dostrzegać Boga nawet w tym, co małe i słabe. Dostrzegał Boga wszędzie, dostrzegał Jego ślady i znaki, słuchał Pana Boga jak nikt inny. Józef jest dla nas drogowskazem. On pokazuje nam, jak rozumieć Boga, jak się wsłuchiwać w Jego głos, jak stawać w cieniu na drugim miejscu, w jaki sposób zauważać zbawienie i obecność Bożą nawet w tym, co słabe, w tym, co się wydaje zupełnie obce i dalekie od Bożej obecności. I właśnie na tą drogę szukania Boga i odnajdywania Go w Jezusie razem z Józefem niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w Panu Jezusie.